Witajcie, kochani bracia i siostry. Niejednokrotnie spotkałam się w moich komentarzach ze stwierdzeniami, że Jezus jest synem Boga, że Jezus nie jest Bogiem. Otóż nic bardziej mylnego. Gdy a faryzeusze oskarżają Jezusa o to, że nazywa siebie synem Boga, Jezus mówi, czyż wasze własne pisma nie mówią, ja powiedziałem, bogami jesteście. I to było nawiązaniem do Psalmu osiemdziesiątego drugiego. Otwórzmy sobie Psalm osiemdziesiąty drugi. I czytamy w wersie szóstym. Ja powiedziałem, jesteście Elohim. Bogowie w zwykłym sensie, pochodzący od Boga Najwyższego, aniołowie. Ja powiedziałem, jesteście Elohim i wszyscy jesteście dziećmi Najwyższego. Ale pomrzecie jak ludzie i upadniecie tak jak jeden z książąt. Kto przemawiał przez Dawida? Czy w Starym Testamencie było pojęcie jakieś o Jezusie? Kto przemawiał przez Dawida? Jezus do tego psalmu się odniósł i powiedział: ja powiedziałem. Boga Elohim jesteście. Ja powiedziałem, Elohim jesteście. Jezus nazywa siebie ja jestem. Ale co najbardziej może nas utwierdzić w tym, że Jezus jest Bogiem. To przejdźmy do Ewangelii Jana. I mamy na początku było Słowo. Słowo to jest logos, coś powiedzianego. Na początku było Słowo i Słowo było z Bogiem. Teos.
I Słowo było Bogiem. Tak samo było na początku z Bogiem. Wszystkie rzeczy były uczynione przez Niego i bez Niego nic nie mogło zostać stworzone, co zostało stworzone. W Nim było życie i życie było światłem ludzi. I światłość świeci w ciemności i ciemność nie może pojąć go. Został wysłany człowiek od Boga, którego imię to Jan. Ten sam był świadkiem tego światła, tak aby wszyscy ludzie poprzez niego uwierzyli. On nie był tym światłem, ale został wysłany, aby być świadkiem tego światła. To było prawdziwe światło, które świeci w każdym człowieku, jaki przychodzi na świat. On był w świecie i świat został przez niego stworzony, ale świat go nie znał. Przyszedł do swoich, ale oni go nie przyjęli. To może... O, przejdźmy do czternastego od razu. A więc, dobrze, to jeden czternaście. To wróćmy jeszcze do jedynki. Na początku było Słowo i Słowo było z Bogiem i Słowo było Bogiem. I teraz do czternastego wersu. I Słowo stało się ciałem. Ciało to jest ciało, jako zdarte ze, ze skóry. Mięso zwierzęcia jako jedzenie. Ciało w przeciwieństwie do duszy. Więc Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. A więc kim jest Jezus? Ludzie, my często jako ludzie pojmujemy świat w taki sposób, jakiego widzimy. Według tego systemu. W tym systemie ma się rodziców, rodzice rodzą dzieci i dla tych dzieci ci, którzy ich spłodzili, to są ich rodzice.
Natomiast jeżeli chodzi o Boga, to my nie możemy pojmować Boga na swój ludzki sposób. Dlatego Jezus mówił przypowieściami do ludzi. A więc mamy co? Na początku było Słowo i Słowo było z Bogiem i Słowo było Bogiem. A później czytamy: i Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Słowo jest Bogiem i Słowo zamieszkało między nami. Gdyż Bóg przyjął ciało, stał się człowiekiem i w ciele nazywał się Jezusem. A dlatego, że Bóg jest Bogiem ciała, Jezus, będąc w ciele, mówił do swojego, mówił do Boga Ojcze. Bo Bóg jest wszechobecny, może być jednocześnie wszędzie. Więc to nie było tak, że Bóg opuścił niebo i tutaj wszedł. Bóg jest wszechobecny. Dlatego Jezus jest Bogiem. Bóg jest ja jestem, Jezus jest ja jestem. Jezus mówi, czyż, moje, czyż wasze pisma nie mówią, ja powiedziałem, bogami jesteście, odnosząc się do Starego Testamentu. I Słowo stało się ciałem, Słowo było Bogiem, Słowo stało się ciałem. Również imię Jezusa. Bóg to jest El, a Jezus w Izajaszu jest opisany, że nadejdzie jako Immanuel. Co znaczy Immanuel? To znaczy z nami jest El. I Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Jezus jest Bogiem. Koniec, kropka. Również ktoś kiedyś zadał mi pytanie, co z e, dziećmi, które, z niemowlakami, które umierają. E, I ja nie będę bawiła się w kogoś, kto w jakikolwiek sposób osądza, ale uważam, że Bóg zna wszystkie swoje anioły. On wie, który się nawróci, który nie. I nie bez powodu Biblia mówi, że dzieci są uświęcone przez Boga. Jak gdy dziecko się rodzi, my nie wiemy, co ono w głowie ma, co ono myśli. Wiemy jedno, że dzieci yy, święcie wierzą rodzicom. Dopiero potem świat je zmienia. Dzieci wierzą rodzicom. Więc jeżeli rodzice żyją w Bogu, uczą dziecka o Jezusie, to, to jest jedyne, to jest jedyne, co to dziecko zna. Dlatego dzieci są uświęcane przez Boga. My nie wiemy, co myśli niemowlak. Nie pamiętamy tego czasu, gdy my byliśmy niemowlakami. Nie do końca jest zbadane dokładnie, co tam tak naprawdę w mózgu dziecka się dzieje.
Także to należy zostawić Bogu. Ale to nie zmienia tego faktu, że my jesteśmy tutaj, dlatego że my przed tym takiego dokonaliśmy wyboru. Dlatego żaden niemowlak nie rodzi się niewinny. Dlatego Dawid mówi, w grzechu poczęła mnie matka, gdzie Dawid nie był poczęty w nieprawym łożu. Pochodził z małżeństwa, które było zawarte przed Bogiem. Nie pochodził z nieprawego Boga, łoża, a mówi, że w grzechu poczęła go matka. To było grzechem. Przyjęcie ciała było grzechem. Chęć wzięcia udziału w tym. Chcieliśmy, wchodzimy do ciała, no to mamy, dlatego nikt tutaj nie rodzi się niewinny. Wszyscy rodzimy się z grzechem. Dlaczego? Dlatego, że do tego grzechu doszło wcześniej, bo postanowiliśmy się zbuntować przeciwko Bogu. To nie jest jedno Hunger Games, że Bóg sobie nas stworzył, tak rzuci, a tu bawcie się, będę was sprawdzał i zobaczymy, jak wam będzie szło, jak w jakiejś grze. Nie. Jesteśmy tutaj z naszego własnego wyboru. I na logikę. Jaki byłby sens dla szatana stworzenie tego systemu, ogłupienie nas i zabicie nas? Jakby to miało działać, gdybyśmy rodzili się i byśmy pamiętali, kim byliśmy, że tam, że byliśmy bytami duchowymi, że nie było tam bólu i cierpienia, a tutaj co jest? Tu jest jedno wielkie bagno. Jeżeli chwilę jest fajnie i w ogóle to dlatego, że mamy klapki na oczach, nie widzimy tego, co się tak naprawdę dzieje. W każdej sekundzie ktoś umiera, cierpi, dzieją się po prostu niesamowite tragedie. Cały czas nas trują, no jest po prostu kosmos. Wszystko staje na głowie do góry nogami, tak jak mówi Biblia. Dobro uważane jest za, za zło, zło za dobro. W każdej minucie gdzieś tam toczy się wojna. Dlatego rodzimy się bez... Nie pamiętamy, kim jesteśmy. Nie pamiętamy. Dlatego Biblia mówi, że nasza tożsamość jest ukryta w Chrystusie. Bo my jej nie my musimy naszą tożsamość odkryć ponownie. My rodzimy się goli, niesamodzielni, kompletnie bez niczego. Z totalnie wypranym umysłem. Jesteśmy naprawdę dosłownie jak owce. Dosłownie jak owce. Nawet jak ktoś się interesował swego czasu psychologia tłumu. Przecież owce tak samo działają. Owce są, no, no niestety, są strasznie, no taki jest fakt, są strasznie głupie. Wystarczy je przestraszyć, to jedna na drugą i, i się pozabijają. A ludzie jak działają? W jaki sposób? Jak działa psychologia tłumu? Do jakich okropności ludzie mogą dojść po to, żeby po prostu przetrwać w tym gównianym świecie?
Także, moi kochani, nic nas tutaj absolutnie nie trzyma. To nie jest nasz dom. Dopóki tutaj jesteśmy, nieśmy światło innym ludziom. Ale pamiętajmy, że to nie jest nasz dom. Że to nie jest nasze miejsce. Że my tutaj się nie kończymy. Niech Bóg Wam błogosławi, moi kochani bracia i siostry.